Bóg ukarze tłumy i narody z żelaznym prętem. Od wizji dotyczących ataków na święty Kościół, aż po koniec świata. Stygmatyczka bretańska Marie Julie Jahenny twierdziła, że otrzymała objawienia od naszego Pana Jezusa Chrystusa, Najświętszej Maryi Panny, a nawet na temat losu ludzkości, aż do dnia swojej śmierci. W spokojną i mroczną noc czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pokój Marie Julie Jahenny był zalany tajemnicą. Przy słabym świetle świec leżała na łóżku, otoczona cieniami, które wydawały się tańczyć wokół niej, jakby coś nadzwyczajnego miało się wydarzyć. Podczas gdy jej najbliżsi trwali w milczącej czujności wokół niej, w powietrzu unosiło się poczucie oczekiwania, niesione obecnością niewyrażalną. To było, jakby coś ważnego miało się wydarzyć, coś, co tylko ten, kto szuka prawdy całym sercem, może poczuć. I wtedy, w delikatnym i tajemniczym westchnieniu, Marie Julie Jahenny odeszła z powodu komplikacji związanych z podeszłym wiekiem. Pokój, teraz cichy, wydawał się przechowywać tajemnicę życia, które dotknęło boskości, życia, które przekroczyło granice ludzkiego zrozumienia. To był wzruszający moment. Jakie tajemnice przeżyła Marie? Przed odejściem Marie podzieliła się swoimi wizjami dotyczącymi ucisku, wojny ostatecznych czasów, trzech dni ciemności i oczyszczenia ziemi. Marie Julie Jahenny otrzymała cztery główne objawienia od Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny. Ponadto pokazali jej trzy potężne sakramentalia, które wierni katolicy powinni używać jako ochrony w apokaliptycznych czasach ucisku, które teraz uważane są za bardzo bliskie. Jakie były te objawienia? Dlaczego ludzie wierzą, że są one bliskie spełnienia się? Jaką ochronę oferują sakramentalia? Dokładnie o czterech objawieniach i trzech potężnych sakramentach będę mówił dzisiaj w tym filmie. Wyjaśnię również, jaką oferują ochronę oraz jakie modlitwy należy odmawiać podczas ich używania. Marie Julie Jahenny urodziła się we Francji, już od młodości wykazując silne zaangażowanie duchowe. W wieku dwudziestu trzech lat zaczęła mieć wizje i doświadczenia tak intensywne, że prowadziły ją do ekstazy, objawiając przesłania na temat przyszłości ludzkości i konieczności nawrócenia. Była duszą ofiarą, oddała swoje życie Bogu, ponosiła mękę Pana Jezusa Chrystusa każdej piątki, miała wizję Najświętszego Serca Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi, a także otrzymała na swoim ciele stygmaty Chrystusa w sposób bardzo wyraźny i w ogromnej skali. Pięć ran na dłoniach, stopach i boku, rany z korony cierniowej, rozdarcia i rany na barkach spowodowane ciężarem krzyża, ślady biczowania, nawet ślady po linach, którymi został związany nasz Pan, pojawiały się na jej ciele.
Z przerażającą dokładnością przewidziała dwie wojny światowe, wybór papieża Piusa Kix oraz liczne prześladowania Kościoła. Niestety, zwłaszcza ze względów ideologicznych, które nie chcą, aby tego rodzaju przesłania były znane, jej historia i proroctwa są bardzo mało rozpowszechniane. Jej życie było naznaczone głęboką miłością do Eucharystii i oddaniem Najświętszemu Sercu Jezusa oraz Niepokalanemu Sercu Maryi. Zawsze przedstawiała się jako skromna posłanka, nigdy nie pragnęła otrzymać żadnych korzyści za otrzymany dar. Jej postać jest typowym przypadkiem świętej uznanej przez lud, która jeszcze nie została kanonizowana. Cztery objawienia dla Marii były następujące. Pierwsze. Ucisk pod koniec czasów. Najświętsza Maryja Panna powiedziała jej: w tych ostatnich czasach, chociaż jeszcze daleko do końca wszelkiego ziemskiego istnienia, ziemia będzie świadkiem wielkich i spektakularnych cudów, zwłaszcza na niebie. Pojawią się fałszywi Chrystusy, którzy pod płaszczykiem pobożności wnikną do Kościoła. I mówili do niej o trzeciej wojnie światowej, o wielkim monarchze i papieżu anielskim, którzy odzyskają świat dla Boga. Uwaga, pilne ogłoszenie. Przeżywamy obecnie chwilę strachu i niepewności. Proroctwa się spełniają. Nadchodzą trudne dni, które dotkną nas wszystkich. Dlatego bardzo ważne jest, abyś się chronił przed tym wielkim złem, które nadciąga. Mam dla ciebie specjalną niespodziankę. Księga Potężnych Modlitw Matki Boskiej jest teraz dostępna. Ta książka elektroniczna to unikalny skarb, który już odmienił życie ludzi na całym świecie, pomagając tysiącom osobom przygotować się na ważne chwile pod błogosławieństwem naszej ukochanej Matki Boskiej. Teraz wzbogaci również Twój duch i przygotuje Twoje serce. Dzięki cudownym modlitwom poczujesz opiekę i pokój Matki Boskiej. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz teraz. Bądź szybki, bo udostępniono tylko kilka linków. Nie przegap tej okazji. Ujawniono, że błogosławiona świeca przetrwa te trzy dni, ale w domach grzeszników nie będzie płonąć. Czerwona jak krew chmura przetnie niebo. Ziemia zadrży od swoich fundamentów. Morze wyleje swoje spienione fale na ziemię. Grzmoty i błyskawice uderzą tych, którzy nie mają wiary, a ci, którzy nie ufają Bogu, umrą z przerażenia. Trzecie objawienie mówi o środkach naturalnych i nadnaturalnych, które należy stosować przeciwko katastrofom, które wystąpią podczas ucisku. Nie będę wdawał się w szczegóły w dzisiejszym filmie, ponieważ już w innym filmie pokazałem, jakie to są środki naturalne. Na końcu tego filmu zostawię link, dobrze? A czwarte objawienie to trzy sakramentalie ochronne na czas ucisku.
Pierwsza to krzyż odpuszczenia. Jezus chce, aby wszyscy, nawet najprostsi, nosili mały krzyż z białym płomieniem pośrodku, pokazując, że jesteśmy dziećmi światła. Obiecuje przebaczyć wszystkim, którzy cierpią i dotykają tego krzyża. Nawet jeśli pokuta będzie długa, niebo otworzy się dla nich. Zalecił też codzienną modlitwę, kładąc go każdego dnia. O Boże, Zbawicielu ukrzyżowany, rozpal mnie miłością, wiarą i odwagą dla zbawienia moich braci. Ponadto zachęca nas do częstego modlitwienia, zwłaszcza w trudnych chwilach, mówiąc: witam Cię, uwielbiam Cię, całuję Cię, o uroczy krzyżu mojego Zbawiciela. Chron nas, strzeż nas, zbaw nas. Jezus tak Cię pokochał. Niech Twoje święte oblicze uspokoi nasze przerażenia. Niech nie czuje niczego oprócz pokoju i zaufania. Drugi to szkaplerz błogosławieństwa i ochrony, który ma nas prowadzić w trudnych czasach, zwłaszcza gdy świat staje przed poważnymi wyzwaniami. Nasza Pani wyjaśniła, jak ma być wykonany. Trzy krople krwi i kielich reprezentują hojne serca, które zbierają krew mojego boskiego Syna. Czerwona gąbka będzie reprezentować mego boskiego Syna, który jakby pije grzechy swoich dzieci, ale jego urocze usta odrzucają je. Chciałabym, żeby spód szkaplerza był fioletowy, ale chciałabym, żeby gwoździe, kielich, gąbka i korona były na kawałku ciemnoczerwonej flaneli. Ten szkaplerz będzie nową ochroną na czasy kar, klęsk i głodu. Wszyscy, którzy go nosić będą, będą mogli przechodzić przez burze, zawieruchy i ciemności. Będą mieli światło jak w pełnym dniu. Taki jest moc tego szkaplerza. A nasz Pan powiedział: kto będzie posiadał ten szkaplerz, ujrzy swoją rodzinę i dom chronione, szczególnie od pożarów. Przyniesie on również zmianę serca tym, którzy będą szydzić ze mnie w domu, gdzie się znajduje. Ci, którzy go nosić będą, będą bezpieczni przed grzmotami, nagłą śmiercią i wypadkami. W czasie ucisków ten szkaplerz zapewni ochronę. Umieszczony w świętych miejscach, odstraszy on niegodziwców i obudzi w niewierzących wiarę i przekonanie, przypominając im o nim w godzinie śmierci. Kto będzie myślał i kochał ten szkaplerz, uniknie cierpień duszy, a kto go nosić będzie, będzie chroniony, jakby posiadał niebo. Będzie też działał jak piorunochron, łagodząc gniew Boży. Z tym szkaplerzem odmawiaj Ave Crux pięć lub siedem razy i medytuj przez jeden do trzech minut o mojej męce. Witamy, uwielbiamy i obejmujemy, o uroczy krzyżu mojego Zbawiciela. Chron nas, strzeż nas, zbaw nas. Jezus tak was umiłował. Za waszym przykładem was kocham. Przez wasz święty wizerunek ukoić moje obawy, abyśmy poczuli tylko pokój i ufność.
Trzecim świętym przedmiotem jest medalik Matki Boskiej Matki Opieki, który cudownie trafił w ręce Marie Julie Jahenny. Ten medalik ma specjalną historię pełną wydarzeń nadprzyrodzonych. Na nim wygrawerowane jest zdanie: O święta dziewico, która pokonała węża, ochroń naszą wiarę i niewinność naszych dzieci. Służy on do zachowania niewinności, zwłaszcza w trudnych czasach, gdy korupcja będzie wszędzie. Wszyscy chrześcijanie mogą go nosić jako obronę i broń wiary, zwyciężając w ten sposób grzeszne życie i wpływ zła. Według Marii, nasz Pan powiedział, że każdy ksiądz może błogosławić te trzy święte przedmioty. Mimo prób i prześladowań, którym musiała stawić czoła z powodu swoich mistycznych doświadczeń, Marie Julie pozostała wierna swojej misji głoszenia przekazów, które otrzymała z nieba. Jej życie modlitwy i poświęcenia zainspirowało wielu i jest pamiętana jako prawdziwa świadkini potęgi wiary i boskiej łaski. Marie Julie Jahenny odeszła, pozostawiając dziedzictwo świętości i pobożności, które nadal dotykają serc tych, którzy dążą do głębszego życia w Bogu. Jej historia przypomina nam o znaczeniu pokory, posłuszeństwa i zaufania w Bożej Opatrzności, a jej przykład nadal prowadzi wiernych w ich duchowej podróży. Na jej cześć markiz La Franquerie założył stowarzyszenie Le Sanctuaire de Marie Julie Jahenny, a jej dom został przekształcony w sanktuarium.